Dzień dobry widzowie, jestem Padre Pedro, a to jest kolejny odcinek z gry Fortnite. Witam was ten sobotni poranek. Kiedy to nagrywam, jest wtorek po południu, więc jestem świeży po aktualizacji, czas na logowanie. W poprzednim odcinku udało mi się przełamać klątwę, udało mi się w końcu załatwić 5 likwidacji przy pomocy arsenału War Machine'a. Plazma, oślepi rywali swoim blaskiem. Nie wiem, za co to dostałem, ale nie pogardzę. Dzień Dooma. Do 4 października wskakuj w tryb okresowy Dzień Dooma i rywalizuj w bitwach 16 na 16 pomiędzy pomagierami Dooma a sojusznikami Avengersów. O. Oh shit. Iron Man jako postać. Także no możecie chyba się domyślić, co zrobię. O czym będzie, co będzie w kolejnym odcinku. Wprawdzie planowałem kupić czarną kotkę, ale w tej sytuacji wszystko się zmienia. Wszyściutko. Co mamy jeszcze? Informacja o aktualizacji do 4 października, tak wiem. Spójrz w niebo na nadciągającą powietrzną dostawę uzbrojenia. Wyposaż się w futurystyczny arsenał ze stojaka na pancerze Starka, przyznając łupy Ironmana i War Machine'a. Technologia Starka. Pokonaj wojska doktora Dooma, namierzając cele z zestawem bojowym Ironmana. Szybko przemierzaj przestworza zestawem lotniczym Ironmana i zasyp wszystko gradem lekkich pocisków z przywróconym do gry karabinem energetycznym Stark Industries. God damn it! I co, gdzieś mamy zadania na te Dzień Dooma? No okej, o tym sobie też jeszcze zrobimy odcinek. Diamond Raft, jestem Iron Man. No niestety nie zobaczę na razie tych zadań, bo dopiero co odblokowałem to. Ale okej, wskakujmy do gry. I pchniemy chociaż odrobinę fabuły do przodu. Ale powiem wam, że to... Gdzie to jest? No...
Robi wrażenie. Generalnie myślę, że to było do przewidzenia, że Iron Man wróci, bo miał tyle swoich pancerzy, że po prostu jest co dodawać. Myślę, że z karnetu bojowego pierwszego Marvelowego Tony Stark jako taki zostanie ekskluzywny. Och, nienawidzę tej piosenki. Tak, jedna z fajniejszych emotek, która jest dostępna od poprzedniego sezonu. I myślę, że polecę sobie tutaj prosto do kapitana Jonesiego. O, mój piesek przyszedł się pokokosić. Albo coś chce. Okej, czyli teraz będziemy mieć spotkanie kapitanów i obawiam się, że nie będę mógł przyjść do części trzeciej w tym meczu. Okej, nikt więcej tutaj nie leci, to już jest dużo. Nie chciałem tego, kapitanie. Okej, instruktaż mroku, ale gdzie ja mogę go znaleźć? To jest dobre pytanie. O, od razu mam broń Starka.
Tak, fajnie by było wiedzieć, gdzie je mogę znaleźć. Tam pojedziemy. A cóż to jest? Rozumiem, że to tutaj pojawi się zrzut z zaopatrzeniem Starka, tak? Miło było poznać, panowie. Dobra, jadę dalej. O, masakra, serio?
Miał lepsze wyczucie ode mnie w czasie, niestety. Kwestia timingu. O, nowy mieszkaniec wyspy się pojawił. Do tego też wrócimy w innym odcinku. Wydaje mi się, że instruktaż mroku był gdzieś tu. W bazie buntowników, ale gdzie jeszcze? I don't know. I have no idea. Okej, jesteśmy na etapie trzecim. Wynalazek shuri. Myślałem, że to już będzie iluzjonista. A, jak zwał, tak zwał. Komu w drogę, temu naleśniki w kieszeń. Oj, nie wiem, czy zbyt późno nie otworzyłem glidera.
Ło! Okej, tylko z tego wszystkiego to i tak bym wolał instruktaż mroku, którego tutaj niestety nie znalazłem. Okej, powiedzcie, że to jest launchpad. A, nie ma, serio? Dobra, spierdzielam stąd.
Właściciel medalionu dalej gdzieś tutaj się kręci. Wolałbym, żeby sobie poszedł. Okej, ale idzie w przeciwnym kierunku niż ja, więc... Okej, widzę instruktaż mroku. To jest ten komputerek na ekranie. Pośrodku miasta. Okej, ja miałem przyjąć czy wykonać instruktaż mroku? Ukończ, oż ty w mordę. Dobra, gdzieś tu jest rzadsza skrzynia, ale nie wiem gdzie. Okej, teraz doczytam, że to musi być graczem, aż się cieszę, że pójdę na boty.
Mamy na linii nasze nowe wsparcie. Powtórzymy plan dla pewności?
Shuri sądzi, że może odwrócić przepływ energetyczny nadajników szczeliny rekalibratorem szczeliny. To powinno dać nam możliwość wysłania Dooma przez kontrolowaną szczelinę daleko od wyspy.
Łapię, więc musimy znaleźć dla niej części i zaatakować Doombota, by przetestować technologię.
Dla mnie brzmi nieźle. Zróbmy to.
Okej, czy tutaj zobaczę, gdzie jest instruktorz mroku? Niestety nie, być może muszę być blisko tego punktu, do którego chcę dojechać, żeby to się wyświetliło. Okej, sprawdzam kolejną miejscówę. Okej, szybka cieszynka. W najgorszym wypadku już wiem, gdzie lecieć w kolejnym meczu. Znowu do Doomstadu. Szybka cieszynka. Pff, nie.
O! Okej, nigdzie tutaj mi się nie wyświetla instruktaż mroku. Uuu, wow. I co ja mam tutaj zrobić, co? A, jest wejście. Tylko ktoś już z tego, kurde, chyba skorzystał. Kurde, nie wiem skąd... O, masakra! Trochę nie wiem, skąd mnie to uderzyło, wiecie? Moje pierwsze do czynienia z bronią Starka. I widać, że zajechało bambieniem. Gdybym wcześniej miał okazję wypróbować tą broń, to może bym trochę wiedział, jak ona funkcjonuje. No, ale fajnie wygląda broń repulsorowa. Okej, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki, że byliście po raz kolejny ze mną. Na kolejne przygody, na pierwsze przygody od Iron Man'a zapraszam Was już niebawem. Także śledźcie koniecznie mój kanał, żebyście tego nie przegapili. Do usłyszenia. Cześć!